Kasia, ty jesteś mamą czteroletniej Jagi, e, która teraz jest z dziadkami na nartach w przedszkolu takim narciarskim.
Yes! Narciarskim. Zgadza się.
E, w jaki sposób próbujecie razem z Szymonem, a może nie próbujecie, może to się samo dzieje, zaszczepić w Jadze właśnie zdrowe nawyki, zarówno te żywieniowe, jak i te sportowe?
Muszę ci powiedzieć, że jestem w ogóle z naszego dziecka bardzo, bardzo dumna, bo y, ona po prostu przejęła jakoś te nasze chyba nawyki.
Mhm.
Y, I myślę, że tego nie ma co zaszczepiać jakoś na siłę, tylko po prostu y, pokazywać swoim przykładem, jak wygląda sprawa, co jest zdrowe, co my jemy.
Mhm.
No my mamy y, o tyle łatwiej, że my rzeczywiście jemy zdrowo i to, co mówimy, jest <laughs> prawdą. I nie jest tak, że my siedzimy sobie, pijemy gazowany napój, a dziecku mówimy, nie no, to dla ciebie jest tylko woda, a to jest niezdrowe, to może tylko tatuś.
Mhm. To jest niezdrowe, tak.
Ehm, także u nas jest, jest to być może łatwiejsze i być może dla niej to było po prostu dlatego naturalne, ale też e, to nie jest tak, że ona jest jakby sama w środowisku, że się nie spotyka, nie wiem, z babcią, dziadkiem i tak dalej.
Mhm.
I tutaj musieliśmy też e, powiedzieć, jak wychowujemy, <laughs> powiedzieć, co jemy i za każdym razem musimy też dbać o to, żeby rzeczywiście te nasze zasady były respektowane i to jest bardzo ważne.
Mhm.
I nie ma co się wstydzić, że powiesz swojej mamie, że mamo, bardzo cię proszę, ale nasze dziecko <laughs> więcej do ciebie nie przyjedzie, jak będzie się jej tu podtykać, nie wiem, drożdżówki.
Mhm.
Bo my nie chcemy, bo my nie karmimy tym, bo ona tego nie zna. Bo zdajemy sobie sprawę, że wystarczy, że raz dziecko czegoś tam spróbuje i raz ktoś jej powie, oj, daj spokój, twoi rodzice zwariowali. Przecież to, wszyscy to jedzą. Spoko.
Mhm.
No, więc jakby trzeba uczulić środowisko najbliższe, myślę. I to jest jakby chyba główny problem.
Mhm.
I samemu pokazywać na swoim przykładzie, co jest fajne, zdrowe.
To jakie macie zasady albo czego tw- wasze dziecko i wy nie jecie tak na co dzień?
Nie jemy kupnych słodyczy, żadnych, więc Jaga nie zna w ogóle czegoś takiego, że się dostaje lizaka w nagrodę, czy yy, no nie wiem, czekoladę, czy no w ogóle nic takiego, batonika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli coś je słodkiego, to jest to coś, co razem robimy. Więc ona wie, że jak zrobimy mafiny albo jak zrobimy ciasteczka, to będzie super. Mm, I od czasu do czasu kupujemy jakieś coś takiego małego w stylu, na przykład, nie wiem, jakieś małe kulki takie czekoladowe, zdrowe.
Mhm.
I robi sobie z tatą rano niespodzianki. Więc tata jej chowa małą taką kulkę gdzieś tam po domu i ona musi rano znaleźć. To jest taki rytuał chyba, to już chyba trwa ze dwa lata.
Mhm.
I ona po prostu wstaje rano i szuka tej niespodzianki, tej swojej kulki. Albo ją zje, albo ją sobie zostawi na później, albo się z nami podzieli.
Mhm. Mhm.
Jakby ma tego takiego małego, mikro, słodkiego snaka. To jest czasami jest jakieś suszone mango, czy coś, niekoniecznie jakaś czekoladowa rzecz, ale jakby ma poczucie, że ona dostaje w ogóle coś super.
Mhm.
słodkiego. I, i to jest dla niej wystarczające. Wie już, że te rzeczy wiesz, z dziwnym składem są niezdrowe.
Mhm.
Po prostu sama nabyła jakoś tej, tej wiedzy.
Mhm.
I, I dla niej to jest okej. Na razie jest na takim etapie, że ona się bardzo cieszy tym, że ona chce być zdrowa, że ona chce wszystkim mówić, że nie mogą tego jeść, że ona nam mówi, mamo, zobacz, co dziadek je, jakie niezdrowe. Bo dziadek je tam białą bułę z żółtym serem i z czymś tam.
Mhm.
Więc jakby ona się cieszy tym, że my jesteśmy inni. Mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej.
Mhm. Poczekaj, jak wróci z tego przedszkola, co tam jadła teraz?
<laughs>
Mówisz pizzę i żelki?
Żelki czerwone.
I na obiad pizzę, tak?
Na obiad pizza i frytki. Mhm.
No, no to...
Znaczy, my wiesz, my musieliśmy przyjeżdżać i przywozić swoje rzeczy. I ona nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm. Okej.
Ona je jakby tam jajko i coś tam, i surówki. I to jest jakby spoko. I dostaje swojego zdrowego snaka na narty i to jest super.
Mhm.
A oni jedzą te niezdrowe, mamo.
Jejku, Kaśka, po prostu chwila trwa, bo jak najdłużej.
<laughs> Tak jest.
No.
Ale da się, wiesz, da się, bo, bo mi się też wydawało, że to jest jakaś praca do zrobienia.
Mhm.
Ale to nie jest jakaś wielka praca do wykonania. To nie jest tak, że ty musisz stać nad dzieckiem i mu wyrywać po prostu wszystko.
Wystarczy mu nie dać.
Wystarczy nie jeść samemu.
Mhm.
Po prostu. Wystarczy nie mieć. Wystarczy tak myśleć.
Mhm.
Więc jeśli naprawdę tak myślimy, że to jest niezdrowe, to nie chcesz po prostu dać swojemu dziecku czegoś, co jest niezdrowe. Także chyba trzeba zacząć od siebie, żeby potem jakby przekazać to wszystko dalej.